W tę słoneczną sobotę 30 sierpnia serce Częstochowy biło wyjątkowo mocno. Promenada imienia Czesława Niemena zamieniła się w barwny festiwal celebrujący 80. urodziny Dziennika Zachodniego, który od pokoleń łączy mieszkańców regionu.
W szczególności dla dzieci się tutaj pojawiliśmy. No dzieci zadowolone, jak widać, także super. Pogoda dopisała również ekstra.
A co z tych wszystkich atrakcji najbardziej się podoba dzieciom?
Chyba malowanie twarzy jednak i bańki były duże, co? Oglądaliśmy. I co jeszcze wam się podoba? Dziewczyny? Animacje dla dzieci, tańce, piosenki też leciały fajne do tańcy.
Tu, gdzie nauka spotykała się z zabawą, najmłodsi odkrywali tajniki elektryfikacji. Interaktywne doświadczenia i gry przybliżały ideę odnawialnych źródeł energii w najbardziej przystępny sposób.
Dzisiaj moja córka wcieliła się w rolę młodego inżyniera. Już przy pierwszym eksperymencie w Tauronie brakło prądu, ale tutaj już naprawiamy. Tak i wszystko będzie działać. Tak jak zaraz do ciebie dołączam. Świetna zabawa.
No jak to w Tauronie, słuchajcie, no u nas prąd płynie rzeką. Można tutaj połączyć ten prąd, można go wytworzyć, można sprawdzić, jak go wytworzyć, po co go wytworzyć, jak go nie wytworzyć. To wszystko wymaga jednak trochę przemyślanej strategii i my tą strategię tutaj opracowujemy, słuchajcie, z najmłodszymi. Staramy się im pokazać co i jak. Parę kroków dalej mamy tam fotobudkę, mamy tam rekwizyty, można mieć pamiątkę bardzo fajną, bardzo przyjemną.
W pobliżu Wyższa Szkoła Zarządzania w Częstochowie połączyła promocję edukacji z troską o zdrowie. Studenci i wykładowcy prezentowali ofertę uczelni, jednocześnie oferując bezpłatne badania profilaktyczne.
Wyższa Szkoła Zarządzania, znajdująca się na ulicy 1 Maja. Zostaliśmy zaproszeni, żeby wziąć udział właśnie w tym pikniku, także promować naszą uczelnię. Jesteśmy studentami pielęgniarstwa i tutaj w naszej ofercie, żeby edukować młodzież i dorosłych, na przykład jeżeli chodzi o resuscytację krążeniową, oddechową u dorosłego, u dziecka, także udrażnianie dróg oddechowych. Możemy tutaj chętnym także zmierzyć ciśnienie, zbadać cukier.
I zapraszamy oczywiście na naszą uczelnię.
W strefie zdrowia oferowano kompleksowe wsparcie. NFZ zaprosił do bezpłatnej analizy ciała i konsultacji dietetycznych.
Lepiej zapobiegać niż leczyć. Jeżeli dzisiaj wyjdą nam jakieś nieprawidłowości, od razu kierujemy na badania lekarskie i możemy szybko zdiagnozować, możemy szybko wprowadzić leczenie. I ja tutaj zawsze podkreślam, jak istotna jest dieta, dlatego też tutaj właśnie mój udział i moje porady dla pacjentów. Tutaj mamy kompleks, możemy zbadać poziom glukozy, możemy zbadać ciśnienie, zrobić EKG.
O równie ważnym aspekcie zdrowia, słuchu, przypominała firma Amplifon, oferując darmowe badania przesiewowe.
Dzisiaj zapisujemy pacjentów na badania słuchu, przesiewowe badania słuchu, ponieważ takie badania muszą być wykonane w odpowiedniej kabinie, w odpowiednim otoczeniu.
Żeby to było badanie miarodajne. Na takim badaniu sprawdzamy próg słyszenia pacjenta i określamy, czy jest niedosłuch, czy jest norma słuchowa. Takie badania profilaktyczne są bardzo ważne. Raz w roku każdy z nas powinien takie badanie wykonać, żeby wiedzieć, jak z tym słuchem jest. W naszym gabinecie, który mieści się w przychodni Nordmed, ulica Michałowskiego 6, oprócz takich profesjonalnych badań słuchu, pacjenci, którzy mają kłopoty ze słuchem, mogą przetestować bezpłatnie rozwiązanie słuchowe. Mogą wypożyczyć aparat słuchowy i przetestować go w warunkach domowych.
O bezpieczeństwo na drodze przypominał WORD w Częstochowie, zapewniając dawkę adrenaliny i cenną lekcję, a straż pożarna edukowała i prezentowała swój sprzęt. W strefie wojskowej przeszłość mieszała się z rzeczywistością. Wojskowe Centrum Rekrutacji informowało o możliwościach kariery, a symulacja Google VR przyniosła uczestników w sam środek wojskowej misji. Piknik był także ucztą dla podniebienia i świadomych wyborów. Apetyczny zapach kiełbasek Dudy unosił się nad promenadą, a wodociągi częstochowskie dbały o odpowiednie nawodnienie. Było także stoisko Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa.
Jesteśmy, promujemy zdrowe polskie rolnictwo od naszych też lokalnych rolników, bo nasza żywność przecież jest chyba najlepsza w Europie. Rzekłbym, że nawet na świecie. A my powinniśmy właśnie zawsze pamiętać o tym, że nasi rolnicy produkują najlepszą żywność. Powinniśmy się zaopatrywać właśnie na takich promenadach jak tutaj, właśnie od rolników, od lokalnych. Wspieramy swoich, to jest ważne, bo każdy grosz wydany u nas, na naszym terenie, wraca do naszych sąsiadów, do nas. Na tym to wszystko polega. Lokalne wspieramy, lokalnie działamy, myślimy globalnie, działamy lokalnie, dlatego jesteśmy z naszą lokalną gazetą, wspieramy naszych lokalnych rolników, naszą lokalną, zdrową polską żywność.
Edukacja ekologiczna i bliskość natury to misja Nadleśnictwa Złoty Potok, które z humorem i pasją uczyło o tajemnicach lasu.
Zawsze staramy się poprzez wszystkie formy przekazu przekazywać wiedzę na temat pracy leśników.
A, i tak się trafiło. A no słuchajcie, ja powiem tak, mimo wszystko, nieważne czy pan jest dyrektorem, ja jednak wolałbym z pięknymi paniami porozmawiać.
Przygotowaliśmy różnego rodzaju puzzle, tablice takie informacyjne, żeby od młodych lat można było dzieci zapoznać z tym, co my robimy na co dzień leśnicy.
Na temat w ogóle naszego organu prawowłaszczego, bo to jest ciekawa rzecz. Zakład Doskonalenia Zawodowego w Katowicach. Szkoła znajduje się w Częstochowie. Natomiast dla Państwa taka ważna informacja. Słowa jeszcze na temat tej naszej działalności w Częstochowie.
Zajmujemy się ochroną lasu, hodowlą lasu, więc i użytkowaniem, czyli tym, co niektórzy dzisiaj nazywają rżnięciem lasów.
Prowadzimy Centrum Kształcenia Zawodowego dla osób dorosłych. Można nabyć bardzo fajne umiejętności, zmienić coś w swoim życiu, rozszerzyć swoją wiedzę.
To nie jest prawda, my go po prostu użytkujemy.
Natomiast jeśli chodzi o szkołę,
Piknik był również okazją do zdobycia praktycznej wiedzy na temat przyszłości. ZUS informował o świadczeniach społecznych, Zakład Doskonalenia Zawodowego o możliwościach rozwoju kariery, a Remondis uczył prawidłowej segregacji odpadów. Na promenadzie nie zabrakło również miejsca dla sztuki. Mobilna galeria Art Track zaprezentowała dzieła artystów, tworząc wyjątkową przestrzeń dla kultury na świeżym powietrzu. Częstochowski piknik rodzinny z Dziennikiem Zachodnim okazał się wielkim sukcesem, a uśmiechy na twarzach uczestników były najlepszym potwierdzeniem, że był to idealnie spędzony sobotni dzień w sercu miasta.
To wydarzenie pokazało, jak ważna jest lokalna społeczność i wspólne celebrowanie ważnych momentów. Życzymy Dziennikowi Zachodniemu kolejnych 80 lat sukcesów.